Mogę iść w drugą stronę? Mogę nie iść do Sonika? Idźmy ku naszej śmierci. Cześć, Sonic! Po prostu zrobię... Co to jest? Witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj mogę brzmieć trochę inaczej, ale to dlatego, że jestem troszkę chory. Wcale nie biorę antybiotyku i powinienem leżeć w łóżku. Dobra, ogólnie to tak na szybko usiadłem do komputera tylko z... nagrać pewną gierkę, żebyście mieli sobie co oglądać do obiadku i tak dalej. A tą grą jest Sonic kropka H C R. E, ogólnie to znalazłem jakiegoś... E, szukałem właśnie jakiegoś Sonic Exe, bo jakoś tak mnie natchnęło, że album w Sonica Exe zagrał. I znalazłem to, nie mam pojęcia, czy to będzie dobre, czy będzie złe, ale jesteśmy tu, żeby się przekonać. Szukałem też jakiejś krótszej gierki, bo tak jak mówię, chciałbym jak najszybciej wrócić sobie już do ciepłego łóżeczka i sobie odpocząć. E, ta gra zawiera błyskające światło i błyskające obrazki. Jeśli jesteś na to czuły, wyjdź z gry. <laughs> Jeżeli będziesz grać dalej, mimo to, że jesteś na to czuły, wpadniesz w kłopoty, odpowiedzialność jest twoja. <laughs> Uuu. Sonic kropka H C R, The Fatal Fuck. Fuck, prawie przeczytałem. The Fatal Fuck. The Fatal Hack. I mamy tutaj po lewo e, Eggmana, Knucklesa, Tailsa oraz Metal Sonica. A więc w ogóle to jest czcionka z Undertale. Co Sonic jest takie zabawne? O nie, to jest jedna z tych gier. To jest jedna z tych gier. Oczywiście, że chcę mieć jak najwięcej <laughs> żyć. Sades Hassan Presents. Okej, Sonic the Hedgehog. No, okej. Okay. Tutaj nie mignęło fotorealistyczną krwią, tylko mignęło takimi cyferkami, więc zgaduję, że H C R oznacza haker. Tak mi się wydaje. Hej Tails, co tam? Sonic, robotnik zamknął zwierzęta w kapsułach w Marble Zone. Okej, zniszczę twoje plany ponownie, jajogłowy. Dobra, um, okej, więc zobaczmy, co tu się dzieje ciekawego. Nie mam pytania nawet o, o co chodzi z tą podłogą, czemu jest taka popękana. <laughs> Więc tak, tekst trochę za szybko leciał, więc nie przeczytałem go całego, ale najważniejszą rzecz już wiemy. Wydaje mi się, że ktoś nie używał wyrównywania obiektów, stawiając te elementy. Tam jest dodatkowe życie, potrzebuję go. I uśmieszek jest. <laughs> Dobra. O, i to koniec chyba poziomu? Hmm, ta droga prowadzi do koordynatów danych przez Tailsa. Biegnijmy! Lećmy, Sonic. Marble Zone. O kurde, jak to szybko, jak to szybko leci. Ej, podoba mi się, że ogólnie to widać, że ta gra nie jest aż tak dobrze zrobiona, ale podoba mi się, że ma takie jakby intro, no nie? Że naprawdę Sonic musi przejść, że tam idzie do tego Marble Zone. Urocze, bardzo przyjemne.
Hmm, zastanawiam się, czy koordynaty, które wysłał Tails, są poprawne. Tu jest coś dziwnego. Co? Lawa? Muszę biec. O nie. Czy to teraz ode mnie będzie zależało? Tak, ode mnie będzie bardzo dużo zależało. Holy shit, uciekaj Sonic, błagam. No mi się ta przerażona mina Sonika. No nie! Mogę jeszcze raz, mogę jeszcze raz, bo to jest do przejścia. To jest do przejścia. Okej. O kurde, dobra, żyję. Okej. No nie, no co to ma być? Aha, to tak ma być, okej. To robi sens. I hops, dobra. O nie, jak przez to przejść? Okej, to nie było aż tak trudne, jak się spodziewałem. <laughs> Nie, no co wy? Tak się nie robi, pobite gary. Udało się! Udało mi się uciec, ale chyba jestem na złej ścieżce. Co to jest? Uuu. A co się dzieje? <laughs> Mogę to zrobić tak. A, o nie, nie w tą stronę chciałem. A. <laughs> Dobra, teraz muszę to przywrócić do normalnego stanu. O, chyba jest git. Najwyżej będę nagrywał kilka odcinków z, ze zbyt szeroką postacią i potem ogarnę, że jest nie tak. Kocham Green Hill. Sonic powiedział, że tutaj coś jest. Zobaczmy. Hill Zone. Okej. To jest ta fajna mechanika, co mogę anulować lot, lot Tailsa. Co tu się stało? Podoba mi się, że fabuła tej gry tak szybko leci. Muszę go, muszę szybko znaleźć Sonika i szybko mu to dać. Ale co? Co mu dać? Nie mam pojęcia co, ale... Ale polećmy szukać Sonika, żeby mu to dać. O, cześć Sonic. Sonic, bardzo złe rzeczy tu się stały. Jakby sam nie zauważył. <laughs> Sonic, czy wszystko okej? Mhm, standardzik. Hej Tails, co się stało? Czemu on ma ziel... zieloną rękawicę? Sonic, ktoś tutaj zrobił coś zwierzętom. <laughs> Ktoś coś zrobił. To musiał być robotnik. Sonic, Sonic, co? Znajdźmy robotnika z Tornado, w sensie z jego, z naszym samolotem. Mogę iść w drugą stronę? Mogę nie iść do Sonika? Chyba nie mogę. Dobra, to idźmy ku naszej śmierci. Czego mogę naprawdę dogonić?
<laughs> Cześć, Sonic! O, o, chyba byłem za szybki trochę. Czy chciałbyś zagrać ze mną? Hmm? Hide and seek. <laughs> Słyszałem przez chwilę ten... Jeżeli Sonic cię widzi, schowaj się za, liść... za liśćmi? Liściami? Liśćmi chyba. Jeżeli cię nie widzi, możesz wyjść z... za liści. Dobra, to było trochę do, do myślenia się. Te liście trochę wyglądają... Nikt, nikt mnie nie widzi. Nikt mnie absolutnie nie widzi. Um, fajna muzyka, tak przyznam. Lubię takie brzmienia, ale co się dzieje? Zgaduję, że mnie Sonic goni. Dlatego my nie zwalniamy tempa. O, udało się. Nevermind, nie udało się. Zostałeś złapany. Znowu tu jesteś? Jestem wszędzie. Ale nadal mam gry, z który, yy, ale nadal chcę się z tobą bawić. Hide and Seek akt drugi. Sonic wyjdzie co każde dwadzieścia sekund. Jeżeli usłyszysz śmiech Sonika, chowaj się za kamieniami. Kiedy przestanie się śmiać, możesz wyjść za kamieni. Okej. Co to jest? Nie wiem. Dobra, więc... Światło? O, run, okej, dobra. O mój Boże, a to było szybkie, przestraszyłem się, not gonna lie. Okej. Czyli w świetle mam nie stać. Światło jest dla mnie bardzo złe. O, o, schowaj się, chowaj się. O nie, znowu? Okej, proszę cię, ucie, o nie, prawie. Jakbym nadepnął na tą trampolinę i by on mnie przez to dogonił, to bym był bardzo zły. A nie. <laughs> Przyszedł jeszcze zatańczyć na ostatnią chwilę. Dobra, Tails uratowany. Zobaczmy, co u Knucklesa. Angel Island, okej. Chwila, tu jest jakaś ściana, mogę po niej... O, never mind. O, Badnika nawet jakiegoś spotkałem, nie, nie było chyba wcześniej. Nie lubię poziomów Knucklesa, bo zwykle... Bo cały czas myślę, że tu mogą być wszędzie ukryte sekrety i mi się cały czas chcę wracać do pewnych elementów, kiedy mogę po prostu zrobić tak. O, coś znalazłem. Cześć. Albo i tędy nawet miałem iść, nie mam pojęcia. Okej. No i udało się. Poziom Knucklesa zaliczony.
To miejsce jest takie dziwne. Sonic powiedział robotnik, że robotnik tu będzie. Lećmy, lecimy. Tym razem lecimy, znaczy dosłownie lecimy, bo Knuckles lata. Właśnie, bo ja nie jestem nawet pewien, czy to zostało wyjaśnione, czemu Knuckles w ogóle potrafi latać? Bo może się okazać, że jestem jakimś fałszywym fanem Sonika i to było bardzo oczywiste, ale nie pamiętam naprawdę informacji o tym, czemu Knuckles potrafi latać. Jest to dla mnie zagadką. O, what the fuck? Porwał mnie z ekranu po prostu, tam na dole trochę go wystawało. Znalazłem cię. You can run, okej. Okay. I can. Okej. O nie, to jest jeden z tych poziomów, gdzie mam być cholernie uważny. Da się zrobić. Cześć, Knuckles. Okej. Uj! No, nie da się. Bo to muszę jakoś mądrzej odlecieć. Chyba że po prostu zrobię... Jak dobrze pamiętam, to Spirits of Hell też miałem ogromny problem z Knucklesem. Właśnie, muszę do Whispers of Soul wrócić, bo to mi się tak podobało. Możliwe, że jutro jak się będę czuł lepiej, to sobie zrobię taki nagraniowy dzień, że sobie dokończę Sonika jedynkę i sobie dokończę ten pierwszy run Spirits of Hell. E, no, Spirits of Hell runda druga teoretycznie. Dobra, to, to było idealne. Może jeszcze bym nagrał Indie Cross, bo tam widziałem dużo osób na, na serwerze Discord by to chciało, żebym obejrzał Indie Cross, więc możliwe, że też to jutro zrobię, a jak już to nagram, to już będzie e, prosta droga do tego, żebym to zmontował i wrzucił. Więc no, możliwe, że Indie Cross niedługo. To jest przerażające, bo są takie skoki, że ja nie wiem, w którą stronę mam lecieć, że platformy są poza ekranem, ale dobra, nie idzie najgorzej. To jest pewnie ten moment, w którym będzie szło najgorzej, bo już jak już powiedziałem, że idzie dobrze, to nie będzie szło dobrze. Nevermind, jestem świetny, Knuckles uratowany. I został tylko do uratowania Eggman, a mam jeszcze czternaście żyć i mam nadzieję, że mi się to uda, bo byłbym bardzo pocieszony.